Piątka profesjonalnych graczy kontra jeden widz Irona, ale ma on od początku gry full builda i 18 poziom.
Olá, sou o coach do Simi, espero que deem like e subscribe.
Siemanko, tutaj Simi, no i co, jesteśmy już w grze. Jak widzicie, wybraliśmy takie czempiony. Będziemy grali na Jaxa. Generalnie taktykę mamy taką, że będziemy po prostu proxowali wave'y i modlili się, że jakoś przeżyjemy po prostu te wczesne etapy gry, no bo wydaje mi się, że największy problem będzie taki, że on po prostu może zone-shotować towery. No i też oczywiście będziecie słyszeli hałasy w tle, no bo gram z moją drużyną, więc oni też będą sobie gadali między sobą na Discordzie, też będę starał się ich perspektywę dawać. No ale jak widzicie, moja drużyna po prostu gra tak, że postawi warda w przeciwnej bazie i będą proxowali dwa wave'y. Będą grali Nila, Alistar, czyli po dwa wave'y będą grali, a ja będę grał prawdopodobnie pod wave'a na topie. No i jak przeżyjemy jakimś cudem do jakiegoś szóstego poziomu, to my może będziemy w stanie go zabić. No i widzicie, tam już bierzemy dwa wave'y. Oni generalnie to robią pierwszy raz, więc wydaje mi się, że strollowali to <laughs> i już coś poszło nie tak. Ale no, sytuacja nie będzie łatwa, ale będziemy grali po prostu pod wave'y. Moja drużyna też tam postawiła tepeki, żeby od razu tam tepnąć i grać pod kolejne wave'y. Ja tu w ogóle na jakieś runy na szybko piknąłem, nie wiedziałem, co w ogóle będę grał. Piknąłem losowo Cassiopeję, więc ja będę chyba po prostu spamował Q wave'a. No później mamy jakieś czempiony, że może odpychać go ciągle i żeby jakoś dało się grać. Zobaczymy, jak szybko on to puszuje, ale w sumie całkiem szybko on to puszuje. Chwilę będzie chyba trzeba tam iść i będzie trzeba stać w bazie i grać pod wave'y. Problem jest taki, że ja nie mam TPK. No i co, on będzie dalej puszował, będziemy po prostu szli do bazy. Trollowaliśmy, bo nie wzięliśmy tych wave'ów na midzie i teraz zaczyna się problem, bo plan był taki, żeby wziąć po prostu te wave'y na midzie między towerami i żeby wtedy po prostu jakoś dało się grać, ale no nie wiem, no ja spróbuję tutaj zagrać pod wave'a. Jeżeli zgarnę tego wave'a, to to będzie wystarczające, bo widzicie, że tam moja drużyna już gra pod kolejnego wave'a, no ja tutaj za dużo mu nie robię, przyznam szczerze. On będzie próbował mnie dive'ować, ale tutaj Exhaust widzę, że nie pomógł za bardzo. <laughs> Prawie dostałem one shota, ale dobra, jakoś żyje. I moja drużyna znowu gra pod wave'y. Zobaczymy, czy będą w stanie w ogóle wave'y wziąć. Tutaj już raz trollowaliśmy i widzieliście, co się stało z towerami. Trzeba jakoś ustabilizować sytuację. Nawet nie stać mnie sobie na nic w bazie, mam 350 golda, ale dobra, Wiz tutaj tepuje i będzie grał pod wave'a. My zgarnęliśmy mid wave'a, zgarnęliśmy bot wave'a. Teraz będę biegł na topa, żeby spróbować zgarnąć top wave'a. Jeżeli jakimś cudem zgarniemy te dwa wave'y, to będzie super, bo zostanie im po prostu wave. Ty, oni mają już w ogóle u mnie siódmy poziom, tam u nich w bazie jak farmią, ja mam piąty poziom. Ale powoli już będą im się kończyły, znaczy im, powoli przeciwnikowi tutaj będą kończyły się wave'y. No teraz jest problem, bo oczywiście padliśmy, ale będzie trzeba znowu zagrać pod wave'y. Jak kradnę wave'a na topie. Maksuję tak naprawdę Q, żeby jak najszybciej te wave'y brać. Tutaj nic więcej mi nie potrzeba poza braniem wave'ów. Jeżeli dofarmimy jakimś cudem do pierwszego przedmiotu, to może już będzie dało się grupować, żeby naszymi czempionami coś mu robić. No bo zwróćcie uwagę, że mamy takie czempiony, że możemy ciągle go odpychać, ciągle się z nimi bawić. Znaczy z nimi, ciągle mówię z nimi, ale tylko jednego przeciwnika mają. Ale dobra, wave na topie wzięty, zobaczymy, jak z tym wave'em na midzie. Poppy widzę, że tutaj wyerkuje tego wave'a. Czy ja muszę tam iść mu pomóc?
Gragas tutaj będzie próbował złapać kolejnego wave'a, ale nie wiem, czy ten wave przeszedł. Kurde, ten wave przeszedł, dwa creepy ma. Zobaczymy, czy tutaj Wiz pomyśli, żeby stankować tower i żeby zagrać pod wieżę, bo jeżeli tak się wydarzy, to będzie niedobrze. O, Wiz pomyślał i stankował wieżę i będzie nam brał inhiba, więc teraz zaczyna się robić problem, no bo stracimy na pewno inhiba. Tutaj zamysłem jest po prostu, żeby dotrwać do momentu, w którym jego gold nie będzie miał zbyt dużego znaczenia, no bo on już mocniejszy nie będzie. My tutaj gramy tak, że po prostu, wiecie, jakoś dotrwać do tych pierwszych przedmiotów. Oczywiście będzie to ciężko, no ale trzeba jakoś na to liczyć. Teraz problem jest taki, że on ma ulepszone miniony, więc wydaje mi się, że muszę się zgrupować na midzie i musimy jakoś pod tego wave'a zagrać, bo on po prostu pewnie pójdzie midem i spróbuje skończyć grę. Więc teraz pewnie już bardziej razem będziemy musieli grać. Dobra, widzimy tutaj Jaxa. Wydaje mi się, że teraz musimy się zgrupować w piątkę i musimy po prostu go meczować. Jeżeli jakimś cudem też udałoby się zgarnąć kolejnego wave'a między towerami, to byłoby stabilnie. O, o. O, o. Dobra, Jax bez flasha. Musimy chyba grać pod towerami. Musimy jakoś wave clearować tutaj z Gragasem i z drużyną. Mamy też Alistara, żeby go odepchnąć od wieży. Ale dobra. <laughs> Dobra, widzicie, co tutaj się z nim stało. I zgarnęliśmy jakoś wave'a, więc póki co jest grywalny. Nila bierze kolejnego wave'a, więc sytuacja zaczęła się powoli stabilizować, przyznam szczerze. Jeżeli tutaj Nila będzie w stanie łapać kolejne wave'y, nie wiem, czy w sumie będzie w stanie, ale możemy w stanie się zgrupować i możemy mu pomóc. Pytanie, czy on może w ogóle tankować tower. Mam nadzieję, że nie. On tutaj próbuje tankować tower i go brać. Ale dobra, widzę, że mu to nie wyszło. Widz chyba też nie wiedział, że nie może. W sumie też przez trochę się straszyłem, bo w sumie było to logiczne, że nie może, ale mimo wszystko jak zobaczyłem ten full build, no to wiecie, jak jest. No ale dobra, teraz trzeba ukraść kolejne wave'y. Mamy już w miarę okej poziomy. Trochę już doskalowaliśmy tymi poziomami. Po prostu cały czas mu brać wave'y. On teraz nas goni losowo, więc możemy zagrać pod kolejnego może midwave'a. Ale widzicie, jak to wygląda. Ty, on smoka robi. No dobra, dobrze dla nas tak szczerze, że tego smoka robi, bo on nic nam to nie zmienia. Trzeba po prostu... <laughs> Ukradliśmy mu smoka. <laughs> Dobra, jest tak szczerze. No dobra, próbujemy dalej grać pod wave'y. Wave'a nam idzie, będziemy brali. Ty, zatrzymaliśmy mu recall, dobra. Zaczyna się robić stabilnie. 7 minut gry już wytrzymaliśmy. Na początku trochę strolowaliśmy, straciliśmy szybko dwa towery, ale zaczyna się sytuacja już stabilizować. Nie wiem, przyznam szczerze, że losowie widzowie składam jakiś losowy build. Nawet nie wiem, co ja mam składać w takiej sytuacji. Chcę po prostu składać jakieś losowe przedmioty pod AP, bo nawet nie sądzę, że dokończę jakiś pierwszy item, a jeżeli dokończę, to nie wiem, czy jakoś dużo by zmienił. Może Liandry jakiś powinienem składać, żeby chociaż procentówki mu robić, to byłoby pewnie najmądrzejsze. No ale jak już teraz złożyłem książki, to może nie będę kombinował. Dobra, widz tutaj podchodzi. Będzie trzeba jakoś tutaj kolejnego wave'a zgarnąć, ale dobra. Ja tutaj spróbuję biec kolejnego wave'a. Trzeba tutaj ominąć widza. Tego miniony nie mają za dużo HP. Jak tam sytuacja wygląda? Dobra, moja drużyna tam z nim walczy, a ja zgarniam tutaj kolejnego wave'a. Więc jest git, jest git, jest git. Chwilę nasz inhib się... Ty, on tepuje. No dobra.
Dobra, skancelowaliśmy mu TPK, więc może tutaj będę grał pod kolejnego wave'a. Zobaczymy, czy on będzie do mnie biegł. Może tutaj stanę na wilku i będę udawał wilka. Może nie zauważy mnie, jak tu przyjdzie. Chociaż nie wiem, czy jestem w stanie tutaj podejść pod kolejnego wave'a. Spróbuję tutaj się przekraść. Jeżeli on do mnie przyjdzie, to może mnie zabić. Ale no dobra. Spróbuję go może odciągnąć trochę. Będę po prostu spamował Q wave'a. Tutaj celem jest po prostu wave. Ja będę po prostu starał się pod niego zagrać. Nawet jeżeli go odciągnę i on pobiegnie na mnie, to to powinno być ok, bo moja drużyna powinna wziąć wave'a. On nie miałem smartcasta na RC. Ale dobra, to jest ok, mamy wave'a. Teraz już nie ma ulepszonych minionów, więc teraz powinno robić się łatwiej, bo będzie nam stawał inhib. Więc tak naprawdę może wziąć inhiba zawsze, kiedy chce, no bo na tego inhiba nic nie możemy zrobić. Jeżeli on się zgrupuje, no to po prostu będzie mógł go hitować. W teorii też możemy iść w pięciu i próbować go jakoś zabić, ale no lepiej chyba po prostu cały czas grać pod miniony. Prędzej czy później, jak dofarmimy przedmioty, to nadejdzie taki moment, w którym będziemy mogli po prostu go zabić i będą giga duże death timery na nim, bo będzie to około minuta, więc jeżeli jakimś cudem on później stroluje i go zabijemy, to będzie potencjał, żeby po prostu no coś spuszować, tak? Widzicie, że tam Nila gra między towerami i bierze to, co może. Trochę wave'a na pewno zostanie. Postaram się tutaj po prostu spamować Q tego wave'a. Chyba uda się go zgarnąć. Nie wiem, gdzie tutaj jest ten Jax, może on zrecallował. Przydałby mu się może Blue Trinket w bazie. Ale dobra, widzimy Jaxa w bazie, nasza Nila będzie martwa. Ale ja po prostu idę w takim razie spuszować bot wave'a. O, Hull Breakera kupił Wiz przeciwny, więc teraz może trochę ciężej być zgarnieć te miniony, ale zobaczymy. Zobaczymy, gdzie on w ogóle pobiegnie. W sumie ja tutaj biegnę botem, a tu nawet minionów nie ma, ale za chwilę będzie tutaj wave. Okay, widzę, że robimy void graby, ale chyba... O dobra, Poppy go wyarkowała, więc może jakoś to zrobimy. Bo próbujemy <laughs> ukraść void graby, żeby przeciwnik nie miał. Jax tam przybiegł, ale go wyarkowaliśmy. Ja tutaj będę grał wave'a na bocie, Gragas gra wave'a na midzie, a Jax tam się kręci. Dobra, wziął jednego, my mamy dwa, więc jest stabilnie. Będę zgarniał tier dwójkę na bocie, czyli 600 golda, nawet więcej, więc po prostu, no, niedługo będę miał pierwszy przedmiot. O, dobra, widzimy cały czas Jaxa, więc jest ok. Zgarniamy tutaj wave'y. Utrudniamy tutaj zadanie przeciwnikowi. Tam na topie teraz on ma całkiem dużą falę zgromadzoną, bo ma dwa wave'y. Nie wiem, czy oni tam będą w stanie to odpuszować. Jeżeli jakimś cudem on ich tam zabije 1 vs 2, to zrobi się niedobrze. Dobra, mój team próbuje zagrać pod wave'a. Okej, udało się zgarnąć wave'a, więc jest super. Tutaj powoli hituję to. Kończy mi się już mana powoli, ale wave'a na pewno mogę zgarnąć. Dobra, zaczyna to wyglądać dobrze. Tak szczerze myślałem, że będzie to giga ciężkie, ale wydaje mi się, że wybraliśmy dobrą taktykę, taką, że po prostu możemy ciągle pod wave grać i mamy też dobre czempiony. No i dobra. Jax, oni tam zatrzymują mu recall ciągle. Słyszę, że krzyczą, że zatrzymują, żeby zatrzymywać recall'e, a tutaj Nila do mnie tepuje. Nie wiem, czy będziemy próbowali grać pod koniec gry, czy co? Ale dobra, oni go będą ciągle zatrzymywać i może tutaj uda się coś ogarnąć. Zaczynamy już hitować wieżę, no za dużo tutaj minionów nie mamy, ale dobra, oni mu będą ciągle zatrzymywać recall. Nie wiem, czy byśmy tak mieli skończyć nagle losowo grę. Jeżeli się okaże, że tak, to będzie <laughs> śmiesznie. Cały czas im zatrzymują tam recall. Dobra, leci kolejny tepek. Ja nie mam many na R i to jest problem. Spiguję mojej drużynie, że nie mam many na R.
I nie mam też. Dobra, erkuję go. Dostał on stuna. Nie mam many na exhausta. Dobra, <laughs> może to jakoś skończymy. Nie mam many na W. 10 many do W. On nie ma many, czyli może to jakoś skończymy. <laughs> Tak szczerze nie spodziewałem się, że to wygramy, <laughs> ale to mamy. Good job, guys, we got this.